Eros i Psyche, mity greckie. Zacznijmy od Erosa. A Eros był w mitologii greckiej bogiem miłości i namiętności. Natomiast Psyche była zwykłą, normalną dziewczyną. Może nie taką zwykłą, ponieważ była bardzo piękna. Była tak piękna, że nawet bogini Afrodyta była o nią zazdrosna. Nie mogła sobie wyobrazić, że ktoś inny niż ona może być tak piękna i mogąca wzbudzać tak wielkie uczucia poza samą Afrodytą, wśród innych ludzi. Jako że greccy bogowie byli dosyć okrutni i mściwi, więc kazała Erosowi, żeby ten strzelił do Psyche strzałą miłości, tak żeby ta pokochała najobrzydliwszego człowieka, istotę na ziemi. Po prostu, żeby była ta nieszczęśliwa. Tylko że Eros, gdy zobaczył Psyche, zakochał się w niej. Pojawił się problem, ponieważ musiał to jakoś ukryć. Musiał przed Afrodytą ukryć ten ich związek, więc stworzył piękny pałac i spotykał się w nim z Psyche, tylko że zawsze robił to w czasie nocy. Tak żeby Psyche nie mogła rozpoznać, z kim się spotyka. I tak przez jakiś czas to wszystko trwało. Psyche zakochała się w tym swoim nocnym kochanku i chciała w końcu go zobaczyć. Chciała zobaczyć, kim on jest, jak wygląda. I pewnej nocy, gdy Eros zasnął, zapaliła lampkę i spojrzała na Erosa. Oczywiście od razu go poznała, poznała, kim on jest. Niestety dla niej, ale kropla oliwy z palącej się lampy spadła na śpiącego Erosa i go obudziła. Eros się oczywiście wściekł i odszedł od Psyche. A Psyche zaczęła go poszukiwać. I przez wiele miesięcy, miesiąc za miesiącem, cały czas go poszukiwała. W końcu straciła wszelką nadzieję, więc gdzie szukać pomocy? Oczywiście u bogini miłości i piękna, czyli Afrodyty. Niestety Psyche nie wiedziała, że to właśnie z powodu Afrodyty może mieć duże problemy, no już ma dosyć duże problemy i że ta ją nienawidzi. No i Psyche, nieświadoma Psyche, poszła do świątyni Afrodyty i zaczęła błagać ją o pomoc. No i oczywiście Afrodyta odpowiedziała i powiedziała, że nigdy więcej nie zobaczy Erosa, jeśli nie wykona kilku zadań. Na początku kazała jej rozdzielić stos różnych zbóż, tu Psyche pomogły mrówki. Następnie kazała jej zabrać złotą wełnę z owiec, które miały właśnie złotą wełnę. Tylko że jak to w mitologii greckiej te owce były bardzo, bardzo groźne, no i zabijały ludzi. Tu Psyche pomogła trawa, podpowiadając, żeby po prostu ta zebrała tą wełnę z krzewów, krzaków, na których przyczepiła się, kiedy te owce przechodziły. Kolejne zadanie już było o wiele, wiele gorsze. Z rodzaju tych, które wydają się niemożliwe do wykonania. Miała udać się do Hadesu, gdzie miała zdobyć puszkę wiecznego piękna Persefony.
I przynieść ją Afrodycie. No niestety, żeby dostać się do Hadesu, trzeba umrzeć, więc Psyche, tak mocno zakochana w Erosie, wspięła się na najwyższą wieżę, żeby z niej skoczyć. Ale tu ulitowała się nad nią sama wieża i podpowiedziała jej, co ma zrobić. Więc Psyche wzięła dwie srebrne monety, dwa kawałki chleba z miodem i ruszyła do miejsca, gdzie było wejście do Hadesu i zrobiła to wszystko, co jej ta wieża podpowiedziała. Pierwszą monetę dała Charonowi, żeby ją przewiózł na drugi brzeg. Cerberowi pilnującemu wejścia do Hadesu rzuciła chleb z miodem i poszła dalej. Gdy w końcu dotarła do Persefony, ta się, gdy dowiedziała się, o co chodzi, nad nią ulitowała i dała jej tą puszkę. W drodze powrotnej drugi kawałek Cerberowi, drugą monetę Charonowi. Ale Psyche zaczęła się zastanawiać, czy może naprawdę jako zwykły człowiek może być z Erosem. No i w końcu doszła do wniosku, że może kiedy otworzy tą puszkę, Eros do niej wróci, kiedy już nie będzie taka zwykła. Otworzyła tą puszkę i zasnęła, ponieważ w puszce znajdował się wieczny sen. I tu Eros w końcu się dowiedział, co się dzieje i nie wytrzymał, zleciał z Olimpu do Psyche, obudził ją i zabrał ją na Olimp, gdzie udało mu się przekonać Zeusa, żeby ten podarował jej nieśmiertelność i w ten sposób Psyche z Erosem zostali małżonkami. No i Afrodyta już nie mogła im bruździć. Nie wiem, czy to słowo pasuje, ale właśnie takie są mity. Mity, które mówią o gniewnych, mściwych bogach i ludziach, którzy są tylko takimi zabawkami tych bogów i ci bogowie mogą z nimi robić, co chcą. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał, inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.